Nasze dzisiejsze spotkanie chciałbym rozpocząć od przytoczenia fragmentu listu o świętowaniu świąt paschalnych. Największe misteria ludzkiego odkupienia sprawuje Kościół co roku, począwszy od mszy wieczerzy wieczornej Wielkiego Czwartku, aż do nieszporów niedzieli Zmartwychwstania. Czas ten słusznie jest określany jako Triduum Chrystusa ukrzyżowanego, pogrzebanego i zmartwychwstałego. Nazywa się go Triduum Paschalnym, ponieważ uobecnia się wtedy i uskutecznia misterium Paschy, to jest przejścia Pana z tego świata do Ojca. Przez sprawowanie tego misterium w znakach liturgicznych i sakramentach, w znakach liturgicznych i sakramentalnych, Kościół jednoczy się wewnętrznie z Chrystusem, swoim oblubieńcem. Tyle wypowiedź Kościoła. Chcemy w tym dzisiejszym naszym spotkaniu rozważyć, czym jest Triduum Paschalne. Chcemy przyjrzeć się temu jednemu wielkiemu wydarzeniu, które zostało nazwane Triduum Chrystusa ukrzyżowanego, pogrzebanego i zmartwychwstałego. Dobrą rzeczą jest przypomnieć sobie, że czas Wielkiego Postu tak naprawdę trwa od Środy Popielcowej do mszy świętej wieczornej, Wieczerzy Pańskiej, która rozpoczyna się w Wielki Czwartek. Nie do Wielkiej Soboty, ale do wieczornej mszy świętej. Wielki Czwartek, wieczorna Eucharystia, msza święta Wieczerzy Pańskiej rozpoczyna Triduum Paschalne, Triduum Sacrum. Czym jest ten czas? Czym jest to wydarzenie? Jeśli spojrzymy do Biblii, widzimy misterium Chrystusa, zebrany ze swoimi wybranymi, zebrany w jedności z uczniami, przystępuje do przeżywania Wieczerzy Paschalnej, seder paschalny. Pan ze swoimi uczniami uczestniczy w tym wydarzeniu, we wspominaniu, przeżywaniu, przypominaniu sobie wielkich dzieł Pana, które dokonał, wyprowadzając swój lud z domu niewoli. Tamte wydarzenia, przeżywane na nowo w sederze paschalnym, nie tylko stają się obecne, ale Jezus nadaje im nowe znaczenie, doprowadza je do wypełnienia. Msza Wieczerzy Pańskiej to brama, przez którą wchodzimy w Triduum Paschalne. Patrzymy i odkrywamy dalej wielki dramat, wielkie zmaganie się w ogrodzie oliwnym, wielkie oddanie Jezusa, nie moja, lecz Twoja wola, Ojcze, niech się stanie. Widzimy kruchość, słabość uczniów. Jednej godziny nie mogliście ze mną wytrwać. I to, co takie bolesne, takie, nie bójmy się powiedzieć, straszne, jeden z nich staje na czele tych, którzy przychodzą zaaresztować mistrza. Niezwykła to noc po wyjściu z wieczernika. Noc modlitwy, noc słabości, noc zdrady, noc ucieczki uczniów, noc zaaresztowania Pana. To wszystko dzieje się w tym określonym miejscu w świętej Jerozolimie. To wszystko dzieje się w określonym czasie. My, trwając na modlitwie w naszych domach, mając przed sobą słowa Pisma, przez wiarę uczestniczymy w tych wydarzeniach. Jesteśmy wraz z Jezusem prowadzeni do tych, którzy oskarżają Jezusa. Jesteśmy świadkami Jego procesów religijnego. Jesteśmy świadkami poniżenia Jezusa, policzkowania.
Jesteśmy świadkami słabości i zdrady Piotra, jego łez. I to wszystko w tej jednej nocy. Ten czas tak szybko biegnie. Wydarzenia następują jedno po drugim. Nawet nie wiadomo kiedy. Zmieniają się bohaterowie, zmieniają się oskarżyciele, zmieniają się prześmiewcy, tylko zostaje Jezus. On jeden jest tam, On jeden odpowiada, milczy, spogląda, czasami zadaje pytania. I to wszystko dzieje się tej jednej nocy, pierwszej nocy Triduum Paschalnego. I potem jest spotkanie rzymskim namiestnikiem. Oto człowiek, potem jest tłum, który krzyczy: chcemy nie tego, chcemy Barabasza. I to wołanie ludzi: ukrzyżuj, ukrzyżuj, cóż on wam uczynił? Biczowanie, droga krzyżowa, godziny ciemności i wtedy w środku dnia przeżywamy drugą noc Paschy. Ciemności, które okryły całą ziemię. Ciemności, które ogarnęły cały ówczesny świat, bo umierał Syn Boży. Składana była ofiara. Do tej pory mieliśmy wszystko opracowane, zaplanowane. Wyjście do kościoła, wspólna droga krzyżowa, może w niektórych wspólnotach odśpiewane gorzkie żale. W tym roku jesteśmy w domu. W tym roku siedzimy przed Biblią, siedzimy przed komputerem albo tabletem i wsłuchujemy się w słowa wypowiadane w katedrach, w kościołach. Jak bardzo drażni pogłos bijący z tych miejsc. Jedna, dwie, trzy osoby. Ta pustka wypełniająca nasze kościoły.
Ale życie przeniosło się do naszych domów. Tegoroczną Paschę przeżywamy w naszym domu, wśród swoich. Tak jak na początku Izrael świętował Paschę w domu rodzinnym, tak i w tym roku nasze oczy i nasze ciała są przypisane do naszych domów. Tam razem ze swoimi, albo obok swoich, albo wbrew swoim, walczymy o to, żeby towarzyszyć Jezusowi. Każdy z nas może otworzyć swoją Biblię. Każdy z nas może zatrzymać swoje oczy na tych słowach pokazujących Jezusa w różnych okolicznościach. Wyobraźnia, może wcześniej zapamiętane obrazy podsuną wizerunek Ecce Homo namalowany przez brata Alberta, a może inne wyobrażenie. Ważnym jest, by tu w sercu mieć to przekonanie: towarzyszę Jezusowi. Chcę być z Jezusem. Chcę pochylać się nad tym, co o Jego ziemskich ostatnich chwilach mówią święte księgi. Może warto odświeżyć, zobaczyć na swojej półce książkę z kazaniami Jana Pawła. Może warto poszukać homilii paschalnych, wielkanocnych, czy wcześniej tych z Triduum Paschalnego, homilii papieży, ojców Kościoła, bo przecież dni Triduum Paschalnego mają być czasem towarzyszenia, naszego towarzyszenia Jezusowi. I po tej drugiej nocy, nocy męki, nocy cierpienia i złożenia do grobu, kiedy nie będziemy mogli być w naszym kościele, aby pokłonić się i ucałować krzyż, Spójrzmy na krzyże wiszące w naszych domach, te nad drzwiami, może nad miejscem pracy, może gdzieś leżący na nocnym stoliku, z miłością, jaką mamy do Jezusa. Trzeba go chwycić w rękę, ucałować, potrzymać przez chwilę. Może w uszach zabrzmią słowa wyśpiewane, wypowiedziane w kościele. Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. I może warto ten krzyż przyłożyć sobie do piersi. Panie, moje serce bije dla Ciebie. Panie, moje serce jest Twoim. I ten cały Wielki Piątek tak bardzo inny niż poprzednie, ale przecież post jest ten sam. Ten post ścisły. Może w tym roku wyjątkowo świadomie przeżywany, ze świadomością tego, że wydano Pana mojego, że cierpię z tego powodu, że jest mi źle. I to wszystko w domu. To wszystko wśród swoich. Po skończonej liturgii, tej, którą obejrzymy, wysłuchamy w telewizji, w radio, przychodzi czas, kiedy tradycyjnie udawaliśmy się do grobów, aby czuwać, aby być przy Nim, aby opłakiwać. W Triduum Paschalnym ta noc trwa. Ta noc męki, śmierci, złożenia do grobu.
Pociechą i umocnieniem są słowa liturgii godzin, do której celebrowania jesteśmy zaproszeni. Godzina czytań, laudesy, czyli jutrznia. To chwile, w których ciemności grobu zostają rozświetlone światłem, które przychodzi z góry. W swoim słowie Pan nas chce umocnić i przeprowadzić. Muszę się wam przyznać do tego, że jako dla prezbitera Kościoła niezwykłą będzie dla mnie ta Wielka Sobota. Pierwszy raz bez nieustannych święconek. Pierwszy raz bez tego zabiegania i święcenia od koszyczka do koszyczka. Pierwszy raz. Dostajemy dużo czasu, aby wejść w ciszę Wielkiej Soboty. Myślę, że to będzie w tym roku też taki czas, kiedy już wszystkie wasze domowe sprawy będą załatwione. Nie można się będzie ukryć za placki, placuszki, za sprzątania. To będzie czas takiej ciszy i wyczekiwania. Bo taka jest Wielka Sobota, to jest wyczekiwanie. I potem przyjdzie ta noc, ta jedna, jedyna, największa, najwspanialsza, ta trzecia noc Triduum Paschalnego, noc czuwania, bo Pan przyjdzie. Dużo by mówić na temat tej Wielkiej Nocy. Dużo by wspominać, co można, czego nie można. W tym roku będziemy w naszych domach. W tym roku będziemy zasłuchani w to słowo Zobaczcie, każdy będzie mógł siedzieć. Nikt nie będzie myślał o tym, że nogi go bolą. Będzie można siedzieć i słuchać całej historii zbawienia. Będzie można wsłuchiwać się w słowa pieśni, modlitw i to, co ma być szczytem, będzie można odnowić swoje przymierze chrzcielne. Tak bardzo indywidualnie, tak bardzo osobiście. I ostatni dzień Triduum, Niedziela Zmartwychwstania, prawdziwa liturgia domowa, święcenie potraw w domu, błogosławieństwo pokarmów. Ojciec, może dziadek, weźmie słowa modlitwy i będzie błogosławił Boga, bo jest dobry, bo na wieki trwa Jego łaskawość, bo dał swoje dary na tym stole leżące, bo swego Syna wskrzesił z martwych. Niedzielne świętowanie bez wspólnego wyjścia do kościoła i znowu media, telewizor, radio, tablet, narzędzie, za pomocą którego Bóg może przemawiać do naszego serca. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Jeśli serce jest czuwające, spragnione, Pan przyjdzie. Jak przyszedł wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia do uczniów, gdzie drzwi były zamknięte. Pan przyjdzie, bo kocha, bo jest mocniejszy niż śmierć, bo żadne przeszkody go nie hamują. Także i ta, że nie ma nas fizycznie w kościele, że jesteśmy w swoim domu i czekamy i mówimy: przyjdź, Panie. Tak myślę, możemy spojrzeć na tegoroczne Triduum.
Boże nawiedzenie. Towarzyszymy Jezusowi, a On wkracza, przychodzi do naszego domu, aby z nami być, aby nas wspierać, aby nam rozświetlać wydarzenia i fakty, które przeżywamy, aby dawać nadzieję, aby dawać ducha i wprowadzić nas w to nowe, które rozpoczynają każdoroczne święta wielkanocne.